Cmentarz Wawrzyszewski, mniej znany od Powązek wojskowych, ale tu leżą wybitni ludzie. Odznaczony Krzyżem Virtuti Militari Gabriel Mazurek, prawdziwi bohaterowie, kawaler Krzyża Virtuti Militari. Kawaler Virtuti Militari Tadeusz Makowski, oficer 30. Pułku, major. Kolejny podpułkownik Rutkowski, ostatni dowódca 30. Pułku. Tu leżą wyjątkowi ludzie. Kawaler Orderu Virtuti Militari. Ranny w kampanii wrześniowej dowódca okręgu ZWZAK w Radomsko-Kieleckim, więzień obozów koncentracyjnych Oświęcimia i Mauthausen. Józef Wysocki, kawaler Krzyża Virtuti Militari. To są prawdziwi bohaterowie, a nie ci w Alei Hańby na Powązkach. Wyjątkowi ludzie. Piotr Dąbrowa, odznaczony Krzyżem Walecznych. Łączniczka K. Anna Dąbrowa. Pułkownik Julian Ignacy Rataj, kawaler Krzyża Virtuti Militari, uczestnik walk obronnych w Warszawie. A po drugiej stronie leżą ci, którzy tej Warszawy bronili. Tu są mogiły żołnierzy polskich, którzy walczyli w obronie Warszawy i zginęli pod warszawskimi Termopilami. Wyjątkowe miejsce. Nieustannie sprzątane. Warszawa dba o swoich bohaterów.